Witam, z tej strony Jacenty. Dzisiaj postanowiłem przyjść w takie miejsce, w którym nie byłem chyba z kilkanaście lat. To jest takie miejsce, było miejsce widokowe, można było zobaczyć całe miasto. No niestety, tak jak się domyślałem, troszeczkę się pozmieniało, drzewa porosły. Praktycznie już nic nie można zobaczyć, są tylko same przebłyski. Gdzieś tam się można wychylić, zobaczyć kawałek jakiegoś osiedla, kościółka. W sumie to wszystko. No pozmieniało się niesamowicie. Tutaj wszędzie dookoła można było sobie stanąć i był fajny widoczek. No niestety, już go nie ma, pewnie dawno temu. E, dzisiejszy materiał zacznę od Koziego Bobka. Kozi Bobku, dlaczego ty nie odzywasz się do, do Meksyka, który tak bardzo chętnie chce ci podarować to hasło do konta Krzysztofa? Chociaż ja pamiętam, e, kiedy Meksyk zakładał to konto Krzysztofowi, to z uśmiechem na twarzy mówił, że Stradek będzie miał ból dupy, bo tylko i wyłącznie on będzie miał dostęp do tego kanału, do tego hasła. No oczywiście Krzysztof, który i tak prędzej czy później tego hasło zapomni. Troszeczkę się widocznie pozmieniało z wiadomych względów. Już nie będę się tutaj rozwijał, dlaczego tak chętnie chcę to hasło podać. Zobaczymy, co zrobi z tym Sławek. Na pewno pokaże nam, ile zarobił na, na tych filmach, które Jacek tam materiały przekazuje i on wrzuca z Krzysztofem na swoim kanale. Fajnie, jak to zrobi i pokaże. No i obiecał, że się z Krzysztofem podzieli akuratnie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No i poprosił też Meksyka, żeby to samo zrobił. Ale wydaje mi się, że Meksyk tego nie zrobi z powodu takiego, iż jego zarobki z materiałów z Krzysztofem są dużo, dużo, dużo większe i jakby je przedstawił, to co wtedy by zrobił? Podzielił się z Krzyśkiem? Tak jak Sławek to zrobi? Nie wydaje mi się, więc podejrzewam, że on w ogóle nie, nie pokaże tego, mm, jakie to były kwoty. I na tym się skończy. Co jeszcze? No Meksyk dzisiaj kolejny raz wziął się za zarobienie, nie powiem, że gotowanie, no zarobienie ogórków słonowatych, bo nie wypalił mu wyjazd nad, nad jezioro, niestety kolej zrobiła go w bambuko. Mógł przyjechać skuterem do Suwałki i by miał transport. Tylko gdzie on by trzymał tego skutera? U babci tam swojej? Zresztą mniejsza z tym. Robił, robić będzie, albo już zrobił, nie wiem, ogórki słonowate. No i to jest taki bezczelny typ, że jeszcze powie widzom, że one będą pyszne, ale tylko wtedy, kiedy się je zrobi tak, jak on robi. Według jego przepisu, no. Także widzowie, nie próbujcie robić po swojemu, bo na pewno wyjdą niedobre, no. I chuj. Meksyk wie lepiej i one będą wtedy dobre, no. Także tak to wygląda z ogórkami.
I teraz przechodząc może do tematu y, filmu, to chciałbym tutaj zacytować Menela, bo, bo chyba sam się dzisiaj trochę podpierdolił, za przeproszeniem, sam siebie, wsypał się. Zacytuję go tutaj. O, kogoś jebnęła policja na złodziejstwie. Patrzcie, wiem coś o tym. No, wie coś o tym. Jak stoi psiarnia pod tym, czyli pod jakimś tam marketem, to albo ktoś źle zaparkował, albo łyknęli kogoś za kradzież. Na bank. Meksyk jest przekonany, że albo złe parkowanie, albo kradzież. No on mandatu za złe parkowanie na pewno nie dostał, bo i nie ma prawa jazdy, i nie ma samochodu. W najbliższym czasie ma dopiero robić, więc to odpada. No zostaje ta druga opcja, czyli złodziejstwo jakieś. Może jak kradł te kury, co Krzysztof mówił, to może poszedł do marketu jakiegoś, kupił sobie browara i zabrakło na makaron do rosołu i pierdolnął makaron, no. I go zawinęli. Oczywiście taki żarcik, chociaż z nim to, to różnie bywa. Ale na Krzysztofa to ja tam biorę też poprawkę, bo człowiek ma też bujną wyobraźnię. W każdym razie, moim zdaniem ta policja mogła być tam z różnych względów. No ale jak już się wsypał sam, bo coś o tym wie, no to chyba coś jest y, na rzeczy. I y, myślę też, że te zdalne nauczanie, które zostało wprowadzone z powodu y, pandemii w szkołach, źle wpłynęło na, na Meksyka. Jednak on powinien chodzić normalnie do szkoły, nie, nie zdalne nauczanie. Mam nadzieję, że, że Morawiecki dotrzyma słowa i tam we wrześniu już szkoły będą normalnie funkcjonowały, bo ewidentnie Meksyk ma problemy z językiem polskim, z odmianami. Nie wiem dokładnie, dąb, dęb, dąb, dęb, troszeczkę się myli. trzysta, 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 no tych przykładów mogłoby być wiele, ale nie będę przecież tam się cofał do, do innych filmików niepotrzebnie. W każdym razie ewidentnie problem z językiem polskim jest. Trzeba wrócić do szkolnej ławki, bo tutaj głupoty mu się trzymają w głowie, a on tutaj z dronami biega, szuka kapselków, monet, kurde, tylko pieniądze, pieniądze, pieniądz goni pieniądz, a nauka co? Poszła w las, a później co? Będą ci mówić, kurde, Meksyk, że rzucałeś kamieniami w szkołę. No. Ogarnij się. Plecak nowy sobie kup, a nie. A, pani Krysia, zapomniałem. No już poinformowałeś. No a tyle jesteś jeszcze bezczelny, że poinformujesz, no centralnie na filmie, pani Krysiu, plecak tego, bo mi się ten stary rwie, to by się przydał. No, to niech się ci kupi kredki. Kredki, zeszyty, podręczniki, żebyś był do września przygotowany odpowiednio. Pani Krysia, dobra kobieta widocznie, przesyła tam prezenciki, to i może cały ten ekwipunek na, na wrzesień też tobie prześlę. Pamiętaj, Jarku, Nauka, nauka i jeszcze raz nauka. Ja edukację już skończyłem. Jakoś mi się udało. Nie skończyłem tylko na szkole podstawowej czy średniej, więc, więc nie jest źle. Tobie też życzę, żebyś tam skończył te gimnazjum i poszedł tam dalej. No i się rozwijał nie tylko na swoim kanale, ale i też tak umysłowo, nie? Dlatego szkoła jest potrzebna. Co by tu jeszcze yy, wspomnieć, o czym? Chyba, chyba to by było wszystko. Może na sam koniec, nigdy tego nie robiłem, ale może na sam koniec yy, pozdrowię parę osób, yy, widzów, którzy yy, wspierają mnie, yy, pisząc fajne komentarze, dając łapki w górę. Ja się z tego powodu oczywiście bardzo cieszę. To mnie jeszcze bardziej nakręca do tego, żeby, żeby działać w tym kierunku. I tutaj zaczynałem od Koziego Bobka, to zacznę z pozdrowieniami również. Srodek pozdrowionka dla Ciebie. Pozdrawiam też Sisi, Sara Kern, Mary Kojak, Rafał Esz, Marek Korkosz, Paweł Agrifarms i Tyski Baton. No i na koniec jeszcze Kacpero. Oczywiście wszystkich innych również, którzy, którzy oglądają i którym się to podoba. Ja dziękuję bardzo ze swojej strony. No i cóż, będę kończył i do usłyszenia na kolejnym materiale. Żegnam Jacenty.